Cześć, tu BarteS, no dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z serii Poza Prawem Odkupienie. Widzowie, w poprzednim odcinek zakończyliśmy sobie rozmowę z Zakiem, ponieważ zaprzepaściliśmy niestety robotę dla Okamy Satoshi i tak na szybko jeszcze szybkim wstępem to czekamy teraz za ciężarówką post-opa, którą mogliśmy zauważyć w poprzednim odcinku. Ona właśnie jedzie. Zak mi powiedział, że jest ona pełna paczek, tak więc to, że na nią napadniemy, to nie ma w ogóle największego sensu. Jestem wpierw ciekawy, gdzie ona dojedzie, bo ona może dojechać albo do miejsca, gdzie te osoby, od których mieliśmy te dane wykraść, teraz aktualnie przebywają, lub do post-opa, czyli tam, gdzie zakładam, że pewnie tam pojedzie. Cóż, zobaczymy, czas pokaże, a my musimy tą robotę ogarnąć dla Satoshiego ze względu na to, iż jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, no to właśnie z pewnym Azjatą mamy taki mały układ, on nam sprzedaje, my mu sprzedajemy towar, on nam daje pieniądze. Poznaliśmy również Miguela, osobę, która jest odpowiedzialna za robotę w terenie właśnie dla Okamy Satoshiego. Poznaliśmy go, on poznał naszą przeszłość. No i niestety podczas tej akcji z właśnie Miguelem przytrafiła nam się rzecz, która od kilku dni nam się nie przytrafiała, nam w sumie bardziej Antonowi, ponieważ nagle zaczął kasłać. Chociaż tak nawet nie tyle co kasłać, co po prostu zemdlał. Tak więc obejrzcie sobie poprzednie odcinki, a my w tym czasie śledzimy ciężarówkę post-opa. Również oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam was do tego, ze względu na to, iż codziennie, może nie codziennie, co 2-3 dni pojawiają się filmy, a ostatnio perełki praktycznie same wychodzą. Obejrzyjcie sobie przede wszystkim 40, 41, 42 odcinek, 43 również polecam. A my właśnie jedziemy w stronę post-opu głównej siedziby, czyli tak jak zakładałem, jedziemy wprost na główną bazę. Tylko pytanie, czy to, że doprowadzi nas do bazy, chociaż zauważcie, że jedzie strasznie agresywnie, strasznie szybko, znaczy szybko, na tyle, ile potrafi jego sprzęt, bo zobaczcie, że tak, wjechał do post-opu. No więc właśnie, to jest teraz dobre pytanie. Będę musiał się skontaktować z Zakiem na temat tego, że właśnie czarne Camacho i czarny Rumpo wyjeżdża z post-opu. A przypomnę widzowie, jakie auta mogliśmy tam zobaczyć właśnie na terminalu wraz z tą ciężarówką. Dobra, czyli mamy naszych oponentów. Skontaktuję się szybko z Zakiem, o ile jest, o ile nie śpi, bo jest późna godzina. Ale on zazwyczaj nie śpi. Halo, Zak?
Zak. Skubany śpi. Dobra, to my nie przeszkadzamy. Teraz jesteśmy w stanie dalej kontynuować robotę dla Satoshiego. Zak mi mówił, że ciężarówka post-opu jest zapełniona paczkami, że wkradł się właśnie do danych post-opu. Ciekawostka, nic nie było na temat czarnego Camacho, czarnego rumpa, ani żadnych takich innych dziwnych aktywności typu właśnie hawajskie koszule, bo takich właśnie tam widzieliśmy. Oni mocno przyspieszyli, to też w sumie przyspieszę. Mam motor, widzowie, w końcu go użyłem, w końcu go wyjąłem z garażu. Dawno go nie używałem, nie powiem, że nie. A teraz jest problem, bo skoro Miguela nie za bardzo mam z nim kontakt, od Zak nie odbiera, ewentualnie Leo lub Fox, ale... Dobra, zobaczymy jeszcze, gdzie nas doprowadzą. Skręcają w jakieś magazyny. To są magazyny, z czego co widziałem. To nam sprzedawali broń. Proszę bardzo. Nie wiem, czy chcę podchodzić. A muszę, żeby się dowiedzieć, co tam mniej więcej jest. Zakradnijmy się tak na szybko. Dobra. Dobra. No nie. Dzwonię w takim razie po Foxa. On mi się wydaje bardziej odpowiedzialny. Też jestem mu w stanie powiedzieć, o co chodzi. Jedynie o Satoshim wie tylko ja i Zak. Nikt więcej. Dobra. Mam nadzieję, że nasz Cezary nie śpi. Halo?
Halo? Halo, Michael?
Cześć. Tak, to ja.
No.
Słuchaj, możemy się spotkać na El Burro High przy takiej starej wieży wodnej? Nie wiem, jak to się nazywało. Wiesz, o co chodzi. Przy El Burro High.
No, człowieku, wiesz, która godzina jest? Stało się coś, o co chodzi?
Wiem, ale potrzebuję cię. Takie wsparcie.
Dobra, już jadę.
Małe.
Już jadę.
Dobra, to ja będę czekał. Okej, widzowie. Obudziliśmy Cezara. Na dobre mu to wyjdzie. Czasami trzeba wcześniej wstać. Patrząc na to, że on pewnie dopiero się kładł spać, ale to nic. Dobra, czyli tak. To jest to miejsce. Trzeba zapamiętać. Broń jakąś tam mamy. Z czego co się orientuję, mój motor nie jest dwuosobowy. Tak więc Cezar będzie musiał jechać osobno swoim autem.
Przy tym, dobra, to jest ta wieża wodna. Ta, stoi. Cześć.
Dobry wieczór, a bardziej dobranoc.
Dobranoc, dobry wieczór. To się zaraz wszystko okaże. Słuchaj, jest pewna sprawa. Potrzebuję cię do małej potrzebuję ciebie pomocy po prostu.
O co chodzi?
Ogólnie jest taka sytuacja, że tak na szybko ci przybliżę, wiesz, całą sprawę, bo wiesz, uprawiam marihuana, wiesz, metamfetamina, rozumiesz te sprawy, nie? I sprzedaję je właśnie Azjacie.
Rozumiem, no.
Miałem od niego robotę, on, wiesz, mieliśmy się wymienić. On da mi robotę, ja ją wykonam dobrze, on tam da udziały i tak dalej, da mi kasę, wiadomo, więcej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sorry, sorry, że ci przerwę. Jakim Azjacie? Skąd go znasz? Kim on... Co?
Okama Satoshi. Zaufany, bo jest to, że tak powiem, osoba, która... Znaczy, zaufany, to ciężko powiedzieć, wie kim jestem. Wiem, że jestem Antonio Rodriguez. I wie, że... No, jest od Zaka, jakby Zak mi go dał pod, wiesz, pod kontakt mi dał do niego. Więc ciekawie, ale wracając do całej sytuacji, to miałem do niego zrobić robotę i nie wypaliła, bo zemdlałem. I pewnie wiesz dlaczego, to z sytuacji z Humanem. Bo tak lekko zacząłem kasłać, zemdlałem.
Jeszcze u lekarza nie byłeś?
Nie, ale nieważne, to się wszystko ogarnie. I właśnie tam byli, namierzyłem gości, których miałem okraść z jakichś tam plików, więc chcę się do pomocy po prostu.
Dobra, rozumiem cię, pomogę. W sumie potrzebuję cię żywego.
Spoko. No to przebierz się, niedaleko, przebierz się.
Gdzie mam się udać? Dobra.
Na motor mi nie wsiądziesz, bo jest jednoosobowy.
Jak rozumiem, kamizelka nie wystarczy.
Wystarczy kamizelka.
No to w sumie już mam.
Dobra, no to chodź. To będzie szybka z tego, szybka akcja. Okej, udało nam się ogarnąć Cezara. Pokażmy mu to miejsce, gdzie on jest. Gdzie jest miejsce naszych tutaj wrogów. Chciałem powiedzieć oprawców, ale to nie pasuje totalnie do sytuacji. Dobra, to powiem, żeby się zatrzymał. Dobra, słuchaj, widzisz tam tą uliczkę tam?
No, widzę.
Możesz sobie tam zajechać autem, albo schowaj go tutaj, pod tymi wiatami. I załóż maskę najlepiej, żeby wiesz, żeby nie było powiązań potem jakichś niepotrzebnych.
Dobra. No spoko, spoko.
Będę czekał tutaj. Dobra, wiecie co, to my sobie tam w sumie schowamy motor. A to nikt nie stoi na warcie. To dobrze, to plus dla nas. Lepiej dla nas w sumie. Dobra. Jeżeli to będzie dane, których nie będę mógł wyjąć.
Gość stoi na dachu. Dobra, to będzie pierwszy oponent do zdjęcia. Dobra. Idealnie. Dobra. Czarny i szary. Git. Słuchaj, już widzę jednego na dachu, więc ja go ściągnę. I widzę kolejnych przy wjeździe, przy bramie wjazdu.
Od razu ci mówię, nie mam tłumika, to jest w ostateczności, że tak.
Dlatego ja zajmuję na górze, a ty zajmujesz tych na dole. Masz karabin? Czy tylko strzelba?
Czyli kurwa na tylko strzelba.
To podejdź jak najbliżej tylko możesz. Będę cię osłaniał na chwilę obecną. Mam nadzieję, że ten na górze tam, dobra, on tam stoi. On się przemieszcza, niedobrze. Dobra. Patrzę, gdzie jest tamten.
Radioczek.
Radio check, działa wszystko.
Dobra, napierdalać bez ostrzeżenia, czy masz jakiegoś konkretnego na myśli?
Wiesz co? Bez ostrzeżenia, czekaj, tylko ustrzelę tego, co na dachu łazi, tylko musi stanąć w miejscu, nie trafię go, to jest...
Rozumiem.
Ta broń ma za słaby celownik. Dobra. Leży. Wiedzą już. Rozwalaj wszystkich.
Za samochodem jeden. Kryje się, jestem pod ostrzałem.
Idę. O kurde, za autami są.
Za kontenerem jest jeden.
Widzę, widzę. Już go nie widzę. Cholera. Zostało ich tylko kilku.
Może wychyli, może wychyli.
Nawet ostatni. Podchodzę.
Dobra.
Dobra.
U mnie czysto.
U mnie chyba też. Pozwól, daj chwilkę, się rozejrzę. Ta.
Ale oni są chyba w ogóle nowi. Pierwszy raz widzę tego typu ubiór.
Kolejny jest.
O. Weź go. Weź jego atencję, daj do boku.
Ta, zdejmę go. Tylko wychyli.
Podchodzę. Podchodzę. Uwaga. Uwaga.
Dobra.
Dobra.
Leży. Słuchaj, jak znajdziesz jakiś taki...
Dobra robota.
W samochodzie znajdziesz jakiś taki komputer lub jakiś dysk z danymi, to weź mnie zawołaj.
Dobra.
Przeszukam to rumpo. Ty przeszukaj tamte.
Masz komputer diagnostyczny? Czy te dane będą na jakimś urządzeniu?
Te dane będą na jakimś urządzeniu.
Dobra.
Cholera, kuloodporne są. Nic nie zobaczę.
Czekaj, postaram się je otworzyć.
Dobra, w środku nic nie ma. W tym rumpo nic nie ma. Masz coś w swoim?
Jestem pewny, weź rzuć okiem. Bo to jest jakaś czarna walizka.
Czarna walizka?
Weź rzuć okiem.
Dobra, faktycznie. O.
Dobra.
Dobra, to wezmę. Przesunę sobie sam tego. Dobra. To wiesz co? Podjedź pod tego. Pod mój motor. Po prostu. Ja sobie to wezmę tego.
Pod twój motor.
Ja sobie go zapakuję szybko tylko do torby. Dobra, tutaj możesz stanąć, no. Samochodu się pozbędziesz, czy co z nim zrobisz?
Wykorzystam go na czarną godzinę.
Dobra, to sprawdź, czy nie ma żadnego lokalizatora. Dzięki wielkie za pomoc. Będę miał, wiesz, będę się z tobą skontaktował w razie tam jakichś problemów.
Uwaga! O, to już było wszyscy. Co to kurwa było?
Ta, to już byli wszyscy.
Dobra.
Dobra.
Czyli w takim razie zostawiamy to auto.
Tak, dobra, na razie.
No, na razie.
Dzięki za pomoc. Okej, widzowie, dobra, udało się odzyskać to, co teraz już do nas należy. Dobra. Jedziemy do Okamy w takim razie. Tylko wpierw muszę do niego zadzwonić. Jest. Halo, panie Satoshi?
Słucham, panie Rodriguez.
Mam dla pana dobre informacje. Posiadam walizkę z danymi, które pan mi ostatnio zlecił. Nawaliłem, ale sprawę już rozwiązałem. Już nie będę panu przeszkadzać, a pliki są bezpieczne w mojej torbie. Czy mogę prosić o spotkanie?
Naturalnie.
Dobrze, to niech pan ustali miejsce spotkania, ja do pana przyjadę. Może pan mi wysłać potem pinezkę.
Okej. Do zobaczenia.
Do widzenia. Do zobaczenia. O, dobra, widzę, może odetchnąć z ulgą w końcu. Nie jesteśmy nic winnemu, nic nie jesteśmy winni Satoshiemu, a on jest nam winien teraz pieniądze za naprawdę bardzo dobre wykonanie zadania oraz za dobry towar. Poczekamy, aż wyśle pineskę i udajemy się z nim na spotkanie. Dostaliśmy lokalizację od Okamy. Tam, gdzie ostatnio. Z tego wynika. Nie powiedział, wysłał lokalizację po prostu.
Witam, panie Satoshi.
Pan Rodriguez, nareszcie.
Dokładnie tak, to ja. Ostatnio zaprzepaściłem robotę z Miguelem, bo to była moja wina. W związku z tym, że była to moja wina, to postanowiłem się odkupić. No i moje odkupienie było warte. Proszę bardzo, komputer dla pana. Dane są. A teraz możemy przejść chyba do interesu, prawda?
Posłucham.
Posiadam magazyn, przypomnę, pełny magazyn metamfetaminy i marihuaniny. Kwota to 700 tysięcy.
Jestem skłonny przystać na tą ofertę.
W porządku. Cieszy mnie to.
Mam dla pana informację dotyczącą fałszerni dokumentów, którą może pan przejąć.
Mhm, okej, w porządku. Dobrze. A znajduje się ona w mieście, tak? Bo widziałem jakąś podobno.
Jak najbardziej znajduje się ona w mieście.
To mi pasuje. Jak fałszernia dokumentów, to akurat okej. To niech jeden z, może nie wiem, pan mnie tam zaprowadzić coś i ja się jeszcze skontaktuję z znajomym, obgadać całą sytuację. Czyli to jest ona jest jakby w prezencie, tak? W takim sensie, że za robotę plus, wie pan, to co teraz zrobiłem.
Powiedzmy, na początek dobrej współpracy.
Mam nadzieję, że ta współpraca będzie jak najbardziej owocna. Dobrze, to ja zadzwonię do kolegi, a pan może wysyłać już swoich ludzi. Tylko jeszcze zadzwonię do kolegi. Okej, widzowie. Udało się, fajnie nam tutaj, że tak powiem, no dostaliśmy od Satoshiego fałszernie dokumentów w mieście. Ciekawe, zadzwonimy sobie do Zaka. Halo, Zak?
No halo, co chcesz? Co potrzeba?
Słuchaj, czy jak ci wyślę pineskę, to byś mógł podjechać?
Szybko.
Taka szybka sprawa.
Niby mógł. Tak, na pewno szybka, bo mam mało czasu dosyć.
No, taka szybka może być.
No to dobra, podjadę.
To oczekuj na pineskę. Dobra? Na razie.
Dobra. Na razie.
Dobrze, panie Satoshi, mój znajomy poinformowany, to gdzie znajduje się fałszernia?
To my pana jakby pokierujemy.
Dobrze.
Zapraszam za nami.
To będę jechał za wami. Kurde, widzowie, 700 tysięcy na dzień dobry. Po ładnej, udanej współpracy. Podoba mi się to. Fałszerenie dokumentów. Kolejny biznes. Tylko teraz pytanie, czy on będzie od nas, będę go podpytywał później. A szybkie są te ich merole. Nie powiem, że nie. Mówił, że w mieście. Cieszy mnie ta informacja. Nie, o kurwa. Się zabił prawie. W mieście, ale mieście gdzie konkretnie? My już powoli wjeżdżamy poza miasto. To jest gdzieś tutaj niedaleko?
Jak najbardziej, jesteśmy praktycznie już na miejscu.
Dobrze. To ja wyślę widzowie pineskę Zakowi. Wysłana. To takie małe, takie prawie że centrum. Fajna lokalizacja widzowie, bardzo mi się podoba. Ma taki swój klimacik w ogóle, nie wiem czemu. Tak się przechadzam. W ogóle w GTA widzowie mało się przechadzam po takich ulicach. No w ogóle to ostatnio w ogóle mało gram w GTA. No a jak Rockstar nie daje nam dobrych aktualizacji, to co się dziwić, tak szczerze. Ale zauważyłem, że Bazak jechał. Bo widziałem jego auto. Ale mogło mi się wydawać.
Jest tutaj, pod tym skromnym budyneczkiem.
O. Dobrze. To chwila, tylko jeszcze mój kolega tutaj biegnie. Zak, dalej, szybciej chodź. Dobrze, to jest mój znajomy. To można mu zaufać.
Dzień dobry, panie Satoshi.
Mój znajomy z pracy. Mogę się znać. Dobrze, przejdźmy już do środka może. Dobrze, o kurde. Nieźle. Czyli to jest ta fałszernia dokumentów cała. To są pracownicy już od pana, tak?
Tak. Bogdan, co ty kurwa odpierdalasz Bogdan?
Dobrze. On w telefonie siedzi, proszę pana.
Weź się kurwa zdejmij.
To oni chyba mają przerwę w pracy. Czyli teraz tak, pan będzie fundował... O, widzę, że już coś tutaj zrobili. O kurde, tu dosyć dużo. Pan będzie fundował im zasoby, czy to ja mam się też tym zająć? Czy osoby, które ja do tego wyznaczę? Bo mam osoby, które zajmują się metamfetaminą i marihuaniną i tam ogólnie na bieżąco dostarczają, opiekują się tym. A tutaj jak to wygląda? Pan tutaj swoich wyśle, czy mam tutaj swoich zaingerować?
To tak, ja oczekuję 35% i pan jakby pan po prostu swoich ludzi weźmie i po prostu będzie pan tutaj ogarniał. To bardziej wszystko.
Aha, dobrze. Dobrze. Może być.
Okej, to ja się tylko jeszcze rozejrzę tutaj. No widzowie, kurde, sporo. Znaczy spora, taka mała, ale taka bardzo okazyjna. No, zobaczymy.
Panie Rodriguez, albo ja mam jeszcze taką jedną propozycję, że po prostu moi pracownicy przejmą wszystkie jakby roboty w pana firmie, jeżeli chodzi o każdą wytwórnię, tak, wszystkie pana magazyny.
Mhm. A, wszystkie moje magazyny? Mhm. Dziękuję za ofertę, ale chwilowo muszę ją odmówić. Na razie nie potrzebuję. Mam swoich chwilowo zaufanych. Na następującą chwilę nie potrzebuję, ale w razie czego to będę mógł się do pana odezwać w tej sprawie?
Jak najbardziej.
Dobrze. To dziękuję bardzo. To będę się z panem, niech pan się ze mną kontaktuje w razie jakiejś sprawy, a pierwsze zasoby, znaczy wie pan, zasoby z magazynu powinny do pana dojechać najprawdopodobniej jutro lub za 2 dni. Do pańskiego magazynu. Tylko niech pan mi potem wyśle tam pineskę konkretnie, gdzie znajduje się pański magazyn, to wyślę ludzi, żeby panu to dostarczyli, ewentualnie ja sam tam pojadę.
No, dobra, to ja chyba już będę leciał.
Mhm.
Sprawy takie mam, że ten, no po prostu nie będę się panu tłumaczył tak.
Rozumiem, nie musi. Nie musi pan. O kurwa, widzowie. No to nieźle. Zaproponował nam dosyć spoko rzecz, jaką są właśnie jego pracownicy. Zak, jak, podoba ci się?
Ty to ugadałeś się ze Satoshim? Ciekawe.
Tak. No widzisz, mi jeszcze zaproponował swoich pracowników we wszystkich wytwórniach. Na razie wiesz, wolę zostać przy lostach.
No widzisz.
A właśnie, bo ja ci nie mówiłem. Przy pierwszej akcji, a nie, chyba, że ci mówiłem. Tak, mówiłem ci. Dobra, to nieważne.
Mhm. A dziwiło cię trochę, że jest na twoje imię?
Chciałem, tak jak mówiłem wcześniej, chciałem się złapać za głowę, ale wolałem nie.
No i
Zdziwiłem się strasznie.
dobra. Powiedz mi, czy jeszcze coś masz, bo ja jestem, no, zarobiony, jak widzisz, po mojej stronie.
No ale cóż.
Byłem teraz na akcji i jadę na kolejną.
Na akcję, nieźle.
Wiesz, ciężko to jest, trzeba po pierwsze zarobić coś, a po drugie ciężko to jest znaleźć tego medyka. Wszystkich środków próbuję.
Cieszę się. Dobra, trudno. Póki na chwilę obecną jest ze mną dobrze, tak najlepiej, żeby zostało. <clears throat>
Tak.
<clears throat> Dobra, to było bardzo niefortunne po tym, że my tak rozmawiamy teraz, ale jest dobrze. Nie zamierzam zemdleć.
Chociaż nie krwią.
Przynajmniej.
Kasnąłeś, chociaż.
No na pewno nie kaszlę tak jak oni, bo oni to chyba tutaj się duszą. Dobra, chodźmy stąd. Jakby co, to jesteś wolny już, nie?
Dobra.
W razie czego to pisz do mnie, ja też do ciebie będę pisał, nie? I dzięki za pomoc z tą furgonetką.
No dobra, to. Nie ma sprawy.
No, na razie.
Na razie.
Dobra. Kurde, ciekawie, no już sporo, widzę, że sporo zrobili. Będzie trzeba to jakoś też powydawać, zarobić z tego. A, biznes powoli idzie pełną parą. Okej, fałszowania dokumentów, 700 tysięcy na dzień dobry za jutrzejsze lub za następną dostawę za 2 dni do magazynu Satoshiego. Fajnie, nie powiem, że nie. Nie powiem. O, Leo. Halo, co tam?
Halo, słuchaj, może ty jesteś pod tą fabryką, co się spotykaliśmy, bo jakieś czarne auto jest przed i jacyś ludzie coś wynoszą?
Jak to, co? Nie, a co?
No, ktoś tam wchodzi do środka co chwilę. Tak jestem tutaj, czarne auto jest.
Jak do środka?
Się chciałem zapytać, czy to ty może jesteś?
Czarne auta? Właśnie nie, ja jadę do domu przed chwilą, a to znaczy teraz, a przed chwilą Zak jechał na akcję, a Fox nie wiem co robi, ale nie no, byśmy cię raczej poinformowali, bo co oni tam, widzisz co oni tam zabierają?
Właśnie nie za bardzo, bo wolę się nie zbliżać tam, nie?
A jakieś kartony, coś?
Tylko widzę, nie wiem, jakieś pudełka brali i teraz co innego chyba biorą, nie wiem.
Wiesz co, nie zbliżaj się tam. Lepiej, że muszę poinformować Zaka o tym. Dzięki za info.
Dobra, to ja może stąd odjadę.
Lepiej tak będzie dla twojego dobra lepiej. Dzięki wielkie za info.
Luz.
Będziemy o tym gadać, na razie. O kurwa, niedobrze. No, mam nadzieję, że Zak nie jest za bardzo zajęty. Halo, Zak?
No halo. Coś ważnego, bo jest pod strzałem.
Ja wiem, że my się... Tak, tak. Jakieś czarne pojazdy wynoszą coś z naszej starej bazy, gdzie planowaliśmy atak na Humana. Tam były nasze jakieś ważne rzeczy, jakieś dokumenty, coś?
Kurna, nie pamiętam, chłopie.
Cholera. Dobra, słuchaj. Chwilowo... Dobra, nie przeszkadzam ci, tylko cię informuję. Jakby co, Leo mnie poinformował. Trzymaj się, na razie, nie przeszkadzam.
Dobra. Trzymaj.
A, no to się kurwa nieciekawie robi.